Bergoglio był takim trochę dla nas incognito. Podeszliśmy do niego, porozmawialiśmy chwilę. Był jedynym kardynałem, który przyjechał na konklawę z dalekiej Argentyny bez sekretarza, radził sobie we wszystkim sam. Poznałam go tuż po konklawe również już jako papieża, a ja jako mieszkanka Watykanu. Tak skinął na nas, ja nie byłam pewna. On się zwraca i podeszłyśmy i to było pierwsze spotkanie i taka rozmowa na zasadzie, że ja, ja tutaj teraz zamieszkam, jestem waszym nowym sąsiadem, Francesco, ciao i tak dalej. Absolutnie nie na pokaz ta jego prostota, zwyczajność, skromność. On po prostu taki był.
Dzień dobry, witam, Magda Wolińska-Riedi, polska dziennikarka, korespondentka teraz amerykańskiej telewizji E W T N przez prawie dwie dekady. Witaj, Magdo.
Witam serdecznie, witam cię, mój drogi, i witam państwa.
Magda przez prawie dwie dekady była jedną z niewielu kobiet, która, która spoza duchowieństwa oczywiście, która zamieszkiwała w najmniejszym państwie, tak, na, na, na ziemi, w Watykanie.
<laughs> No tak.
Magdo, znałaś Franciszka. Tak osobiście, to nie była tylko taka znajomość czysto dziennikarska. Mieszkałaś, tak jak wspomniałem, w Watykanie i znałaś go jako człowieka rzeczywiście skromnego, prostego i to, to nie był taki papież na pokaz, że on to na pokaz tak robił, żeby odróżniać się od tego surowego Benedykta?
No rzeczywiście, poznałam Franciszka właściwie w momencie, kiedy dotarł do Rzymu na konklawę i zanim jeszcze przeniósł się do domu Świętej Marty. Pierwsze moje spotkanie z moim kolegą, studentem Uniwersytetu Gregoriańskiego, który go znał już wcześniej jako kardynał Jorge Bergoglio. I wychodziliśmy, pamiętam wtedy ze słynnej Gregoriany po zajęciach jakich, jakichś, bo ja studiowałam tam przez wiele lat, kilkadziesiąt metrów dosłownie od Fontanny di Trevi w samym sercu Rzymu. Wychodzimy i y, pamiętam, jak Vincenzo mówi, o, podejdę na chwilę, bo kardynał Bergoglio spaceruje. I ja nie bardzo nawet wiedziałam tak naprawdę, y, jak wygląda. On bardzo rzadko odwiedzał kurię rzymską, bardzo rzadko powracał do Rzymu. Rzeczywiście w stosunku do y, sytuacji w momencie, kiedy zmarł nasz Jan Paweł drugi, był wybierany kardynał Ratzinger i został Benedyktem szesnastym. Tutaj y, to wszystko było zupełnie inne, bo kardynał Ratzinger przez dwadzieścia trzy lata, zanim został papieżem, pracował tutaj w kurii, wszyscy go świetnie znali, a Bergoglio był takim trochę dla nas incognito. Podeszliśmy do niego, porozmawialiśmy chwilę. Był jedynym kardynałem, który przyjechał na konklawę z dalekiej Argentyny bez sekretarza, radził sobie we wszystkim sam. Zamieszkał w słynnej Casa del Clero, czyli takim domu dla księży na Via della Scrofa w samym sercu wiecznego miasta. I potem, nie wiem czy pamiętacie, mówię o tym adresie, bo tuż po konklawę uparł się, że powróci i zapłaci rachunek za pokój.
I zapłaci, tak.
<laughs> Także tak to rzeczywiście było, to nie plotki. Natomiast absolutnie nie na pokaz ta jego prostota, zwyczajność, skromność. On po prostu taki był. Lubię to podkreślać, bo jakieś takie, nie oskarżenia, ale takie hasła pojawiały się już na początku, że to jest jakaś tak, taka forma, prawda?
Że to na pokaz, prawda? Że to takie jest wyreżyserowane. Tak.
że, że to jest taki sposób na pontyfikat. Natomiast absolutnie tak nie było. Myślę, że bardzo naturalnie i spontanicznie on przeniósł, kim był i jak się zachowywał, jak żył w Buenos Aires, również korzystając z tramwaju, mieszkając w zwykłym mieszkaniu niewielkim, a nie w rezydencji arcybiskupiej, wędrując gdzieś tam na peryferię tej ogromnej metropolii, odwiedzając najuboższych, nosząc im jedzenie i dobrą radę ze sobą. I tak było przez całe jego życie tutaj. Poznałam go tuż po konklawe również już jako papieża, a ja jako mieszkanka Watykanu. Ja zamieszkałam za Spiżową Bramą w rodzinie niejako Gwardii Szwajcarskiej z moim mężem, oficerem papieskiej Gwardii w dwa tysiące trzecim roku, czyli jeszcze dwa lata Jana Pawła drugiego, potem cały Benedykt, cały okres papieża Benedykta, no i właśnie ten Franciszek, który rzeczywiście jak tornado wszedł w nasze życie i w życie Watykanu i był takim powiewem kompletnej odmiany, nowości, bo przełamywał od początku takie konwenanse, choćby zaczynając właśnie od do domu Świętej Marty, gdzie zamieszkał, nie na konklawę, ale również potem pozostał i mówi, ja się nigdzie nie wybieram. Także tych spotkań było oczywiście różnych wiele, takich zwyczajnych sąsiedzkich.
Ale też spotkałaś go, bo taki, taka, taka historia z twoimi y, córeczkami, gdzie spotkałaś go po prostu na spacerze w ogrodzie. Bo to też jest takie...
Tak, i to było, to było pierwsze nasze spotkanie, bardzo takie <laughs> spontaniczne, ciekawe, bardzo serdeczne.
Tak.
Kiedy ja z nimi szłam na spacer, one miały wtedy sześć lat i hulajnogą w drugim ręku. Przechodziłyśmy przez dziedziniec Pałacu Apostolskiego, pusto kompletnie sobotni, sobotnie, sobotnie południe i zajechał z impetem Ford Focus kierowca Georg, który był wtedy arcybiskup, sekretarzem jego od samego początku, miał go wprowadzić niejako, prawda, w ten pontyfikat, jako były sekretarz kardynała Ratzingera i Benedykta. I patrzę, wychodzi papież, a nie byliśmy przyzwyczajeni, nie spodziewaliśmy się w Watykanie, że jednak takiego samochodu będzie używał, a nie wielkiej limuzyny lśniącej i kuloodpornej.
Limuzyny.
I wyszedł z samochodu w białych szatach, wołał nas przez ten dziedziniec, tak skinął na nas, ja nie byłam pewna, on się zwraca i podeszłyśmy i to było pierwsze spotkanie i taka rozmowa na zasadzie, że ja, ja tutaj teraz zamieszkam, jestem waszym nowym sąsiadem, Francesco, ciao i tak dalej. Także taki był na co dzień rzeczywiście przez długie lata, kiedy był w dobrym.
Magdo, bo on też zamieszkał, y, za, zamieszkał w domu Świętej Marty, to, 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 to był ten jeden z konwenansów, które były łamane, że wszystko inaczej, tak w sposób prosty, a niektórzy mówili, że spontaniczny, niektórzy mówili, że nieprzemyślany.
Tak. No przede wszystkim pośród ludzi. To nam takimi rzeczywiście płynącymi z serca potrzebami, żeby gdzieś tam się pojawić w kuluarach Bazyliki Watykańskiej, przecież jeszcze w Wielkim Tygodniu, gdzie poprosił, żeby go zawieziono do wnętrza Bazyliki z domu Świętej Marty właśnie, żeby zobaczył, jak trwa konserwatorstwo z grobowców jednego z papieży na przykład, i tam spotkał grupkę pielgrzymów, to jakieś dzieci, to pamiętajmy, pojawił się jeszcze na jubileuszu chorych, a przecież był naprawdę w bardzo, bardzo kiepskim zdrowiu w tych ostatnich dniach i tygodniach. Potrzebował ludzi jak powietrza, tego kontaktu ze zwykłym drugim człowiekiem. Dom Świętej Marty mu to gwarantował, dlatego że mieszkał po prostu w jednym no, z pokoi, z takich mini apartamentów pośród wielu innych osób. Na drugim piętrze pokój numer dwieście jeden to był pokój Franciszka. On sam wchodził do windy i, i wciskał guzik, zjeżdżał na, na posiłki i z grupą kilkudziesięciu innych współlokatorów. Więc rzeczywiście to było mu potrzebne i teraz, kiedy widzieliśmy przedwczoraj jeden z elementów tej procedury po śmierci następcy Świętego Piotra, czyli między innymi zapieczętowywanie, zalakowanie apartamentu papieskiego, po raz pierwszy mieliśmy do czynienia z taką bezprecedensową sytuacją nie tylko zapieczętowania apartamentu w Pałacu Apostolskim, bo jednak on tam wracał. Po pierwsze na coniedzielną modlitwę Anioł Pański, gdzie świat mógł widzieć w oknach na trzecim piętrze pałacu z placu Świętego Piotra i w transmisjach telewizyjnych, gdzie tam się pokazywał co dnia, ale także przyjmował w bibliotece prywatnej papieskiej głowy państw, głowy koronowane, więc używał apartamentu, ale nie do życia i mieszkania na co dzień. I on został zalakowany, ale też zostało zalakowane, zapieczętowane mieszkanie właśnie w domu Świętej Marty. To, to jest rzeczywiście bezprecedensowa sytuacja.
Magdaleno, przez ponad dekadę Franciszek miał y, i reformował kurię rzymską. Sama powiedziałaś, że on był spoza tej kurii, więc tam chyba wielu przyjaciół i znajomych dobrych nie miał. Y, otaczał się tą słynną grupą y, C dziewięć, tak? Y, którzy mu doradzali y, współpracownicy. Natomiast czy on w, w twoim zdaniem w ilu procentach, jeżeli możemy tak to spróbować oszacować, zreformował tą, tą kurię rzymską? Czy to jest dopiero początek reform, które zapoczątkował i kontynuować to będzie następca Franciszka?
Na pewno następca musi się dalej tym zajmować. To nie są e, jakby fazy różne są otwarte, niektóre elementy zakończone, przede wszystkim reforma strukturalna kurii. On bardzo uszczuplił cały organizm kurialny, co nie wszystkim pasowało, zwłaszcza, prawda, apel do różnych hierarchów i kardynałów do tego, aby przenieśli się jednak w skromniejsze warunki, aby zrezygnowali z, ze swoich rezydencji, które tutaj, ja też jestem tutaj sto metrów od Placu Świętego Piotra i przez okno mojego mieszkania widzę kopułę bazyliki i kolumnadę. Tutaj wszędzie wokół są mieszkania właśnie między innymi kardynalskie.
I, i zawsze mówił, nikomu nie jest potrzebne, aż, aż nie są potrzebne aż takie przestrzenie. A poza tym kwestie oszczędzania, w, jeśli chodzi o, o funkcjonowanie organizmu kurialnego, czyli fuzja niektórych, prawda, kongregacji, papieskich rad, łączenie ich, jak choćby ta dotycząca edukacji katolickiej i kultury, z której została jedna, no to znaczy, że zredukował przecież personel, a redukując personel redukuje również wydatki. Poza tym obciął różne wynagrodzenia, obciął emerytury przeróżnym pracownikom, więc rzeczywiście na pewno uszczuplenie i przede wszystkim transparencja w wydatkach, w finansach. Zajął się różnymi no, sytuacjami niejasnymi, jeśli chodzi o słynny Bank Watykański i do niektórych rzeczywiście rzeczy doprowadził, że, że ta transparencja jest w tej chwili tutaj dużo większa. Jeśli chodzi też o takie no, sytuacje, że tak powiem, czysto ludzkie, czyli na przykład różne procesy także wobec najwyższych hierarchów Kościoła, procesy cywilne, stawianie ich przed sądem watykańskim cywilnym, bo pamiętajmy, że Watykan jest niezależnym państwem, najmniejszym państwem świata i system sprawiedliwości i trybunał cywilny znajduje się na terenie Watykanu i rzeczywiście między innymi jeden z wcześniejszych, najbliższych współpracowników i najwyższych hierarchów kurii rzymskiej, czyli tak zwany sostituto, substytut, kardynał Becciu został między innymi pozbawiony prerogatyw kardynalskich. On kardynałem pozostał, ale nie wejdzie na konklawę, a kiedyś rzeczywiście tutaj mogę powiedzieć kolokwialnie trząsł tą kurią rzymską. Także na pewno różne reformy zostały wprowadzane przy pomocy tej grupy właśnie C dziewięć, czyli tych dziewięciu kardynałów doradców, którzy od początku zbierali się na regularnych zebraniach z nim razem i debatowali od, od samego inauguracji pontyfikatu. Ale wiele rzeczy będzie trzeba kontynuować i w zależności od tego, kto się pojawi w miejsce Franciszka, kto zostanie wybrany, jaki będzie charakter tego kolejnego pontyfikatu, no to będzie wiele zależało, jak będzie się to układało i w Watykanie, i w ogóle w Kościele.
Ty wiem, że nie lubisz spekulować, ale spróbujmy. Co, co się mówi, że kto, kto rzeczywiście y, może mieć największe szanse? To oczywiście jest taka naprawdę spekulacja olbrzymia, bo, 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 bo w, w, nie lubisz, tak.
Nie, nie lubię. Uważam, że to nie jest dobra rzecz, <laughs> jeśli chodzi o e, dziennikarzy, którzy często właśnie zaczynają tutaj rzucać konkretnymi nazwiskami. Wiadomo, że te nazwiska gdzieś tam się e, pojawiają, powracają nazwiska włoskie po trzech pontyfikatach papieży z innych krajów, a ten ostatni wręcz z innego kontynentu, więc na pewno Włosi liczą na to, że ta supremacja włoska powróci, bo jeśli przez prawie pięćset lat mieliśmy Włochów i ten Rzym rzeczywiście miał swojego przedstawiciela, a teraz, prawda, papież przez dwadzieścia siedem lat Polak, po czym Niemiec i teraz Argentyńczyk, no to taki Mają w sobie głód tego, żeby powrócił Włoch, żeby ta italianita i, i, i romanita pojawiły się. No oczywiście pojawia się nazwisko choćby obecnego sekretarza stanu, kardynała Pietro Parolina. To są takie nazwiska jak w przypadku kardynała Ratzingera, że każdy mówił, a może będzie wybrany, a może nie. I rzeczywiście nie zgadzała się ta zasada z tym, co się potem wydarzyło, czyli kto wchodzi papieżem, wychodzi kardynałem, bo przecież o kardynale Ratzingerze bardzo mocno się mówiło i faktycznie został Benedyktem szesnastym.
Dokładnie.
Kardynał Boloni czy Matteo Zuppi.
Ale ten nowy papież, Magdo, on y, y, myśli, że on wróci do, y, do takiej tradycji inaczej. Czy on zamieszka w domu Świętej Marty, czy wróci jednak do pałacu, czy, czy będzie kontynuował wprost?
<laughs> Ja nie wiem zupełnie, jeśli chodzi o nazwiska, chciałam dokończyć jeszcze, jeśli chodzi o takie spekulacje, to myślę, że tutaj bardzo dużą rolę odegra w ogóle mm, kwestia pochodzenia kardynała y, papabile, jeśli w kontekście wręcz kontynentu, tak?
Przepraszam.
Dlatego, że teraz to kolegium kardynalskie jest szalenie zróżnicowane, jest najbardziej międzynarodowe z tych, z jakimi kiedykolwiek mieliśmy do czynienia. Bardzo wielu kardynałów, dwudziestu czterech kardynałów pochodzi z Azji w tej chwili, dwudziestu jeden z Afryki, a tylko pięćdziesięciu pięciu tylko z Włoch, a przecież była ich zdecydowana większość kiedyś. Także te inne kontynenty, które będą się tutaj pewnie jakoś ścierać i ten wyścig będzie się pojawiał, jest to kwestia możliwa i otwarta, wcale nie Europejczyk. Natomiast jeśli chodzi o Dom Świętej Marty, nie, myślę, że to była jednostkowa sytuacja. Nie wyobrażam sobie, żeby kolejny papież po prostu zamieszkał w takim miejscu. To, to była taka prerogatywa, rzeczywiście charakterystyka wyłącznie Franciszka. Myślę, że powróci do pałacu, co jest bardzo potrzebne również Kościołowi jako ludziom i społeczeństwu rzymskiemu, dlatego że to ogromna symbolika, ale z drugiej strony taka bardzo konkretna obecność papieża pośród jego ludu. Ten fakt, że światła papieskiego apartamentu są zapalone wieczorami, że każdy na placu Świętego Piotra spontanicznie zerka w górę na trzecie piętro i widzi, że papież jest tam, jest z nami, więc wszystko jest w porządku i jesteśmy bezpieczni. Tego bardzo brakowało w tych ostatnich dwunastu latach. Mnie na pewno, bo byłam przyzwyczajona do pontyfikatu Jana Pawła drugiego i Benedykta szesnastego, ale także po prostu Rzymianom, którzy od setek lat są do tego przyzwyczajeni.
Dziękuję. Naszym gościem była Magda Wolińska-Riedi, yy, która, przypomnę też w swoich książkach, na przykład Kobieta w Watykanie, czy Zdarzyło się w Watykanie, odkrywa wszystkie te tajemnice. Jeżeli ktoś chce yy, pogłębić swoją wiedzę yy, i poznać ciekawe historie, to zapraszam do książek, do poczytania książek yy, Magdy. Magda zostaje w Watykanie pewnie jeszcze przez najbliższe dni, a my przez najbliższe kilkanaście dni będziemy yy, obserwować, patrzeć i, i, i dowiemy się dopiero y, właśnie za kilkanaście dni, kto będzie, kto będzie nowym papieżem. Dziękuję ci, Magdo, i dobrego dnia życzę.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam was. Dzięki.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.